Witajcie serdecznie, moi drodzy, z tej strony Paweł Żygowski, deweloper z pasją. E, chciałem Wam na początku podziękować serdecznie za bardzo miłe przyjęcie kolejnych filmów z serii Wiedza z deweloperem. Dzisiaj Was zapraszam na długo wyczekiwany film pod tytułem Analiza projektu przedsięwzięcia deweloperskiego. Jeszcze przed przejściem na część prezentacji i objaśnień i całej analizy projektu przedsięwzięcia deweloperskiego, chciałem Was serdecznie zaprosić do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do, do obserwowania moich profili na fanpage'u, na Facebooku, na Instagramie, na LinkedInie, Paweł Żygowski, deweloper z pasją, oraz gorąco Was serdecznie zapraszam do czytania mojego bloga na w w w kropka paweł żygowski kropka p l, jak i uczestnictwa w moich warsztatach deweloperskich. W tym, w tym nagraniu posłużę się przykładem inwestycji jednego z moich absolwentów. Absolwent zakończył u mnie uczestnictwo ponad już rok temu. Stąd te dane, które będę Wam przedstawiać, troszeczkę zaokrągliłem, żeby te kwoty były bardziej czytelne, ale zgadzają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z przebiegiem danej inwestycji. To przechodząc teraz do, do prezentacji, tak jak Wam wspomniałem, dzisiaj sobie omówimy analizę przedsięwzięcia deweloperskiego. Dla uproszczenia i dla pokazania Wam, akurat mój absolwent realizował na jednej działce około tysiąca metrów kwadratowych inwestycje budowy dwóch bliźniaków, czyli łącznie cztery lokali. Natomiast jest ona tożsama z budową szeregowca składającego się z czterech lokali, bądź tak zwanego czworaka, czyli budynku jednorodzinnego czterolokalowego, tak? Budynek jednorodzinny w zabudowie bliźniaczej, dwulokalowy. Przejdźmy teraz do danych. Mój absolwent zakupił, tak jak Wam wspomniałem, działkę wielkości około tysiąca metrów kwadratowych, za którą płacił dwieście złotych za metr kwadratowy. Dodam tak tutaj dla, dla, dla uszczegółowienia, że jest to mniejsza miejscowość zlokalizowana około trzydziestu kilometrów od, od jednej z większych miejscowości w Polsce i zapłacił za tą działkę dwieście tysięcy złotych. Budowa całego przedsięwzięcia tych, tych czterech lokali wraz z sieciami, z przyłączami, z całą infrastrukturą wyszła osiemset tysięcy złotych, czyli tak podsumowując, w tych ośmiuset tysiącach złotych są koszty prac ziemnych, stanu surowego otwartego, konstrukcji dachu i pokrycia dachowego, instalacji elektrycznych i hydraulicznych, prace tynkarskie, tak jak wspomniałem, wykonanie przyłączy wodkan gaz, zagospodarowanie terenu i ogrodzenie inwestycji, wykonanie drogi dojazdowej oraz, oraz prace wykończeniowe polegające na wykonaniu sufitów z suchej zabudowy, czyli tak zwanej G K, osadzenie parapetów i wykonanie elewacji. Czyli w tych ośmiuset tysiącach złotych są wszystkie koszty związane z całą budową przedsięwzięcia. Dodam jeszcze, że mój absolwent zgodnie z moją filozofią i, i sugestiami realizował budowę w formule tak zwanej gospodarczej, czyli po prostu posiłkował się dwunastoma firmami podwykonawczymi, które wraz ze, swo- ze swoim zespołem kontraktował, co pozwoliło mu po prostu dokonać też sporej optymalizacji finansowej, niż biorąc generalnego wykonawcę, za którego pewnie bym musiał zapłacić koło dziewięćset, jak nie dziewięćset tysięcy złotych, jak nie miliona. Następnie poza kosztami gruntu, poza kosztami budowy, koszty pośrednie mamy, które są bardzo ważne, często są źle interpretowane przez początkujących deweloperów, gdyż nie wiedzą, jakie koszty należy przyjąć za nadzór, jakie koszty przyjąć za projektowanie i badania, czyli tak naprawdę wykonanie projektu budowlanego z projektem wykonawczym wraz ze wszystkimi potrzebnymi uzgodnieniami do pozwolenia na budowę oraz mapę do celów projektowych i badania geologiczne. Kolejnym kosztem pośrednim jest sprzedaż i marketing oraz, oraz koszty finansowe. Już tutaj nie rozpisywałem wszystkich kosztów, gdyż one przy tak relatywnie niewielkiej inwestycji były marginalne, ale też należy wiedzieć, że każdy deweloper też musi się liczyć z kosztami ubezpieczeń, z kosztami takimi ogólnozakładowymi, czyli leasingi samochodów, wyposażenie biura, wynajem tego biura oraz z takimi kosztami nawet jak, jak dla, dla, dla działu sprzedaży obsługa, obsługa przez dział sprzedaży tego biura, czyli po prostu odpowiednie materiały, papier, kawa i tak dalej, i tak dalej. Tak jak Wam wspomniałem, są to koszty marginalne, dlatego na potrzebę tej analizy je pominąłem. Podsumowując, koszty całego przedsięwzięcia wyszły na poziomie milion dwieście tysięcy złotych netto. Przejdźmy teraz do strony przychodowej. Jeszcze przed stroną przychodową e, bardzo ważne było to, że sugerowa- ja zawsze sugeruję wszystkim swoim absolwentom, swoim, e, swoim uczestnikom moich warsztatów deweloperskich, aby środki własne dewelopera wynosiły minimum trzydzieści procent wartości Minimum trzydzieści procent kosztów całego przedsięwzięcia deweloperskiego. W tym wypadku absolwent tutaj dokładnie wyliczył te trzydzieści procent, czyli miał przygotowane trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli wkład własny trzydzieści procent, trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych zainwestowane. Będzie to ważne potem przy wynikach finansowych. Realizacja. Realizacja tego przedsięwzięcia dałem tutaj między dziesięć a dwanaście miesięcy. Mój absolwent akurat ją realizował troszkę ponad jedenaście miesięcy. Tutaj okres wykonania projektu budowlanego wraz ze wszystkimi uzgodnieniami i uzyskaniem pozwolenia zajął około trzech i pół miesiąca, natomiast budowa zajęła około ośmiu miesięcy. Stąd, stąd w niektórych, niektórych mniejszych miejscowościach uważam, że jest możliwość szybciej uzyskania pozwolenia nawet o te kilka tygodni, plus można szybciej wybudować, więc z, znam takich ludzi, którzy takie projekty realizują w niespełna dziesięć miesięcy, ale każdemu początkującemu deweloperowi sugeruję to bardzo mocno, aby założyć zawsze, że jest to dwanaście, dwanaście miesięcy na realizację swojego pierwszego projektu deweloperskiego. Przejdźmy teraz do strony właśnie przychodowej, czyli cena sprzedażowa, jaką uzyskał mój absolwent, to było cztery i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy P U M-u, bądź tak jak sprzedajemy, e, sprzedajemy akurat lokale jednorodzinne powierzchni użytkowej. Tutaj P U M mamy zazwyczaj, znaczy P U M sprzedajemy w budownictwie wielorodzinnym, natomiast powierzchnię użytkową sprzedajemy w lokalach jednorodzinnych, gdyż nie mamy tutaj części wspólnych, ale dla ułatwienia i jasności, czytelności tej prezentacji zawarłem, że mój absolwent otrzymał cztery i pół tysiąca złotych za metr kwadratowy brutto, czyli czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych za każdy lokal. Jest to oczywiście kwota brutto, czyli zawierająca podatek V A T w wysokości ośmiu procent. Przychód brutto z tej inwestycji wyniósł milion osiemset tysięcy złotych brutto. I powiem Wam jeszcze tak, tutaj zdradzę, mam nadzieję, że mój absolwent nie będzie miał mi tego za złe, że na etapie przedsprzedaży sprzedał trzy lokale z czterech, co już mu pozwoliło tak naprawdę nawet nie wykorzysty-, nie, nie był z, z, nie miał e, potrzeby wykorzystywania całych e, swoich środków zarezerwowanych na tę inwestycję, czyli całego wkładu własnego, ale był cały czas w gotowości, czyli miał te trzydzieści procent odłożone, wykorzystał ciutkę poniżej tych trzydziestu procent. Przychód z inwestycji milion osiemset tysięcy złotych brutto.
I teraz to, co lubią tygryski, a szczególnie deweloperzy, czyli wyniki. Wyniki tego przedsięwzięcia kształtują się następująco. Zysk brutto wyszedł pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych, pięćset, przepraszam, pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć złotych. Sześć piątek. Uważam, że jak na roczną inwestycję, to jest bardzo, bardzo fajny przychód. Jest to, jest to prawie, prawie, gdybyśmy podzielili to jako taką pensję, to jest prawie pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. To chyba każdy, każdy z nas się zgodzi, że jest to naprawdę fajne wynagrodzenie przy, e, miesięczne przy tak relatywnie niedługim projekcie, ponieważ dwanaście miesięcy, e, i, i możliwość zarobienia, e, ponad pół miliona złotych to jest, e, dla większości ludzi naprawdę intratna propozycja. E, R O I, czyli Return on Investment, wyniósł w tym projekcie czterdzieści sześć przecinek trzy procent. Czyli uważam bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo fajna marża. Uważam, że ja zawsze sugeruję moim, moim absolwentom, żeby wchodzili w projekty, w których ta R O I wychodzi minimum trzydzieści do trzydziestu pięciu procent, aby zakładać wyniki, czyli przy, wyniki, koszty troszeczkę zawyżyć, przychody trochę zaniżyć na etapie analizy przedsięwzięcia, tak aby na sam koniec już podliczając wynik całego przedsięwzięcia mile się zaskoczyć, tak jak tutaj miał to okazję mój absolwent. Natomiast to, co lubią deweloperzy najbardziej, to return on equity, czyli zwrot z kapitału własnego wyniósł prawie sto pięćdziesiąt pięć procent. Czyli uważam, że jest to świetny wynik, gdyż tak jak ja to zawsze powtarzam na swoich warsztatach deweloperskich, przekazuję to jako taką podstawową, e, zaletę branży deweloperskiej, to nie marżowość projektów, gdyż nawet bywają, e, czasami bardzo duże projekty deweloperskie, k-, które sam nawet realizowałem dwudziesto, e, dwudziesto dwa procent, dwadzieścia dwa, między dwadzieścia a dwadzieścia dwa procent marży, natomiast całym tutaj, e, zyskiem dewelopera jest zwrot z kapitału zainwestowanego, gdyż tak jak, e, się dobrze domyślacie, są różne ogólnie formuły finansowania projektów deweloperskich, ale optymalną formułą jest po prostu finansowanie, e, inwestycji deweloperskiej z wkładu dewelopers-, z wkładu dewelopera oraz z wpłat klientów, czyli wypłat z mieszkaniowego rachunku powierniczego. Cały szkopuł tkwi w tym, żeby odpowiednio ten harmonogram rachunku powierniczego skonstruować, żeby odpowiedni, e, przygotować analizę cash flow, czyli płynności finansować, tak poukładać te wszystkie koszty, aby to klienci finansowali naszą inwestycję deweloperską i my jako deweloper, e, abyśmy mieli, mm, ten zysk, zwrot z kapitału własnego jak najwyższy. Czyli tak na podsumowanie, e, tego dzisiejszego filmu z serii Wiedza z deweloperem, e, je-, Mamy jasne, jasną informację, że deweloperka jest maszyną do pomnażania kapitału. Nie jest to oczywiście bardzo prosta branża, ale przy posiadaniu odpowiedniej wiedzy, edukacji i takich zdolności właśnie organizacyjnych, takiej determinacji i, i podejścia takiego, bym powiedział nawet czasami wizjonerskiego, czyli po prostu widząc grunt niezabudowany, potrafimy sobie wyobrazić, jaki projekt tutaj będzie pasował, potrafimy sobie gdzieś wraz z architektem wyobrazić, jaka to będzie bryła, jaki to będzie układ funkcjonalno-użytkowy, tak aby nasi klienci byli jak najbardziej zadowoleni z nieruchomości, które od nas kupują, gdyż pamiętajmy, że nieruchomości, które my sprzedajemy, mają służyć naszym klientom przez wiele, wiele lat. Nasi klienci tam żyją, tam budują swoje rodziny i tam przeżywają najpiękniejsze chwile w swoim życiu. Więc ważne, żeby robić swoje inwestycje z dużą, z dużym takim zapałem, z dużą, wielką pasją, tak jak ja to robię, ale też, żeby zawsze mieć tą chłodną analizę przygotowaną tak, aby wiedzieć po prostu, jak ta inwestycja, ile będzie nas kosztowała, ile na niej zarobimy i jak te pieniądze w czasie należy rozłożyć. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was do kolejnych nagrań z serii Wiedza z deweloperem. Tak jak wspominałem, tak jak wspominam na, na każdym nagraniu, zapraszam Was do komentowania, do łapek w górę, gdyż na podstawie Waszych komentarzy i tematów, które mi podsyłacie, szczególnie na YouTubie, powstają kolejne nagrania w tematyce deweloperki, która Was akurat interesuje i z chęcią Wam o tym opowiem. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie.